Zobaczymy, czy gra nie jest za głośno. Ej, jest trochę głośno. Okej. Okej. Za niedługo zniknę na obiadek spaghetti. Uuu, to smacznego. A roślinka zbiera na własną komendę. I siemka ptaku. Dzień dobry. Naciśnij myszkę, żeby się przemieścić. O, point and click. Ej, ale animacje ładne. <laughs> Tylko nóżki trochę uciekają, ale klikam w różnych dziwnych kierunkach. To nie mam za złe. Bardzo ładnie animacje są zrobione. Nice. Kliknij interaktywny obiekt, aby go użyć. Obraz. Obrazek. Jaki ładny kwiutek. Okej. Drzwi zamknięte, drzwi zamknięte, drzwi wejściowe. Czyli ewidentnie te na wprost są moje.
Wonder if anyone's ever gonna rent this unit. I should head to mine.
Nie no, próbuj.
Now this one's empty. Mine's down a hall.
No dobra, wiem, spokojnie.
Now this one's empty. Mine's down a hall.
Upewnij się, że zamknięte.
Oh, woke the baby. <laughs> Sorry, neighbors.
<laughs> Nie no, taśtaj tam, niech krzyczy dzieciak. <laughs> Dobra, idę.
Locked. Shit. Forgot my keys. Hope that spare set's still in the plants.
Okej. Sztuczny kamień. Przesuń kursor na górę. O, jaki... Ale ładny ekwipunek, okej. Sztuczny kamień. Coś tu jeszcze jest?
There we go.
Okej.
Now I just need to use them to get in.
No co ty nie powiesz? Okej, dobra. Rozumiem.
Hey, babe. I'm home. Love you.
<laughs>
I'll be out in a second.
Przeszedłem tę grę w 2 godziny, grałem Do Not Touch Anything. Wiesz, ptaku, może i znasz mechaniki, jak to może się... jak to może działać, ale możesz nie znać zamysłu reżyserów, więc nawet znajomość innych gier ci nie pomoże.
I didn't hear you come in. Best night ever. Guess who made dessert? Let me know when you're in the mood.
Okej, spoko. Kurde, jak mnie przesunęło. Co mamy w szafie? Lol, ale ciasno. Klaustrofobicznie. Co ja wziąłem? Telefon, okej. Mogę gdzieś zadzwonić. Dobra, poza obiekt. Okej, okej.
Mm-hmm. Mm.
Tu mamy sypialnię, przełącznik.
Yeah.
Ej, halo!
Gotta get that fixed before one of us gets really hurt.
Kratka wentylacji, łóżko, okno, fotel, kwiat, komoda.
Guess who has two thumbs and remembered to pay the electric bill today?
Jezu, ale śmietnik, halo! Co? Prezent? Dobra, nie będę szperał. Spokojnie, może to nie moje. Albo moje, tylko na później. <laughs> Skorzystajmy z toalety. Ej, drzwi może zamknij, co? Dobra, skorzystajmy z toalety. No może jednak nie. Lol, nie...
Well, I was not expecting a storm tonight.
O, dobra, odpływ działa. Nie jest zatkany, to dobrze. Okej, prysznic, okno. Przez okno można wyjrzeć?
That storm's getting closer. That storm's getting closer.
Zlew. Cyk. Nie, szafka na leki. Pigułki nasenne. Chyba nic więcej tu nie ma. To co, usypiamy żonę? <laughs> Ej, można na inny obiekt od razu przekliknąć. Albo nie. Ej, jak fajnie kroknął w bok. Przyjemnie są zrobione animacje, naprawdę. Ja bym oczopląsu dostał, widząc świat sufitu. No, generalnie ciekawa perspektywa. Można przełącznik wyłączyć? Okej. Jak są inne gry, to możesz znikać Warframe'a. Oj, musiałbym wszystkie przełączać, bo ja ich nie mogę zgrupować. Myślałem o tym, ale nie mogę zgrupować w żaden sposób tych wyzwań. Znaczy, Jezu, wyzwań, nagród. O, ciasteczka. Deseryk, deserki jakiś. Mogę z zamrażarki skorzystać? Nie, to jest zdjęcie polaroidowe.
Mogę zabrać, okej. Ale no, na zdjęcie Zostaw to.
Oh, we gotta clean that closet.
No, nie trafiłem! Demet! <laughs> Tu, Polaroida kliknij.
Mm-hmm. Mm.
Niewiele na nim widać. Ej, ale zobaczcie, jest dokładnie w tle miejsce, w którym jestem. Przyjemnie jest to zrobione.
New Year's Eve, 8 years ago.
Lubię
She was caught in a picture. New Year's Eve, 8 years ago.
takie akcenty. Bardzo.
She was caught in a picture.
Dobra. Żona. Co tam żona? Jest jakiś powód dla tak wyjątkowego wieczoru. Powiedz jej, że to dobra pora na deser.
All right, I'm ready to get wowed by this dessert.
Police, open up.
I'll get it.
O nie. Już drzwi otwierasz? Tak od razu? Halo.
I'm with the police. Turn around, please.
What?
Halo, o co chodzi?
Me?
Yes, you. Hands behind your back. Let's go. Hold still.
Kojarzę ten głos.
Hey, what? Ow, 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 ow.
Halo, gościu, spokojnie. Ja mogę coś robić? Mogę, halo.
Now you, hands behind your back, please.
What is going on?
Don't move.
Help me. Will you come help me?
Say what?
Come on, don't.
My wrists.
Ale trytytki, lol. No, to nawet kajdanki nie są.
This is a mistake.
Halo, panie policjancie, gdzie pan ma kajdanki? I dlaczego pan...
Babe, will you tell him? This is a misunderstanding.
You're under arrest for your father's murder 8 years ago.
No, no, no. That can't be right.
Mhm.
Shut up. You know what this is.
Shut up.
Now, where's your father's watch?
My father? Please, you must be thinking of someone else.
No playing dumb.
Say what? Ja mogę się turlać czy coś?
Tell me where the watch.
Look, I don't know.
Don't fucking move.
Don't have to handcuff me with your
Oła! Halo! Jak z liścia w ryj dostałem! O kurde! <laughs>
Jesus Christ.
O lol. Pyrkus, dzięki za followka, witamy w community. Tak, mamy Discorda. Wykrzyknik DC już ptaków pisał.
What the hell just happened?
Zapraszamy. What? Nóż tu leży. Żona, cześć.
Hey there.
Okej.
I didn't hear you come in. Best night ever.
To było szybkie.
Guess who made dessert?
W sensie, zszokowany jestem, że to tak szybko.
Let me know when you're in the mood.
You already say that?
Halo, gdzie moje 12 minut?
What?
<laughs>
I don't know. What? But, no. I was just... How is this possible?
I już nasz protagonista jest skołowany. Pogadajmy z nią, bo nie zdążyliśmy za dużo zrobić. Powiedz jej, że to ciągle ten sam dzień. To nic nie da. Powiedz jej o policjancie, to też nic nie da. Wypytaj ją o przeszłość, inne tematy. Dlaczego kłamała o swojej przyszłości? Jak umarł jej ojciec?
Hey, how'd your father die?
Well, that's a fun conversation topic. He had a heart attack. It was awful.
Okej, zawał serca. Okej. Zapytaj o zegarek kieszonkowy. Jaki zegarek? Zapytaj, czy zabija swojego ojca, lol?
Did you kill your father?
<laughs> Jakie pytanie?
Excuse me? No. Fun question, though. Real funny. Mm-hmm.
LOL. Poprzednie to inne tematy. Dobra, powód wyjątkowego wieczoru.
What's the occasion?
I'll tell you over dessert.
Ci przy deserze. Dobra, on to pora na deser.
All right, I'm ready to get wowed by this dessert.
Just give me 1 second.
Raz, minęło. Mogę usiąść? Poszła po coś. Zamyka drzwi. O ty kurde, tajemnicę masz?
Ow. Gotta get this fixed, babe. Someone's gonna get hurt.
Aha, zapaliła światło, dobra. Pewnie Wipka.
Thunder. I wasn't expecting a storm tonight.
Wipek jest za ten, za oglądanie. Jak się ktoś pokręci dłużej, no to jak najbardziej może wpaść Wipek. 01, ty od dawna masz już swoją własną rangę na Discordzie. Okej. Skąd ty wzię... Jak ty trzymałaś ten mój talerz? Dobra, łyżka.
Eating without me?
No głodny jestem, no!
Really? Wow. Nice one. Enjoy your meal.
<laughs> O nie, zdenerwowałem ją! Ja tylko chciałem łyżkę zabrać. O nie, poszła sobie. Serio? Ja chciałem tylko łyżkę podnieść. O nie, <laughs> najgorzej. <laughs> O nie, dobra, idź do żony, halo. Ja chciałem tylko łyżkę podnieść, ten już żreć zaczął. Co za gość? Halo, kochanie. Inne tematy. Dobra, przeproś.
Sorry, I couldn't resist. You know how I get around chocolate.
Dude, what the hell? That was supposed to be special.
O nie, zepsuliśmy. <laughs>
I took like 2 bites. Come on. Join me. It is so good.
Dobra, następnym razem zrobię to dobrze.
Yeah, I bet it is.
Please, come on, eat with me.
No, I'm good. Go ahead and eat the rest without me, too.
Babe.
I said I'm good.
Dobra, ona po coś poszła. I czy to było zawarte szuflady?
Mm-hmm.
Nie ma tu tego, ona to wyjęła. Okej, czyli to faktycznie to był jej prezent dla mnie. Okej. Dobra, nara, gaszę ci światło, nie ma czytania.
Hey, I finally remembered to put the spare key outside. Seriously?
<laughs> Lol, mogę zamknąć jeszcze drzwi. O, o. O, o.
Babe?
O nie! <laughs> To gorzej! Ojejku, to gorzej!
Oh, shit! God, I should have got that fixed. I'm sorry.
O nie!
It's okay. It's okay. It's going to restart.
Najgorzej!
It has to restart. It will restart. I'm going to see you soon, babe.
No, no. Lol. Żona nie żyje, <laughs> o nie, to dobry początek gry. O nie, to chyba jest winda. Schowajmy się w szafie przed tym policjantem. Zamknij drzwi. Zamknij drzwi.
Police, open up.
Nie ma mnie! <laughs> Nie ma mnie! <laughs> Co ja robię? Gram sobie, a co tam? <laughs>
Come on, I know you're home. Open the door.
Ciekawe skąd wiesz, gościu? O nie, drzwi były niezakluczone. Po prostu wlazł.
What the?
Nie ma mnie tu.
Ma'am?
Może się obudzi? Nie zaglądaj do szafy. Zajrzyj do lodówki. Ale nie, widzi dwa desery. No ale mogłem wybiec teoretycznie. I wychodzi. Nie no, szafa. O nie, najgorzej. O nie! <laughs> Znalazł mnie!
What the? Okay, you're under arrest. Don't move.
Najgorzej.
All right, easy.
<laughs> A tak dobrze szło. Ała. Zamek. Mogłem zamknąć w zasadzie.
What happened to her? I need to talk to her. She's got an old watch. Fancy. Know anything about it?
Powiedzmy, że nic nie wiesz. Odmów współpracy, zapytaj, dlaczego chce zegarek.
Why do you even want the watch?
Dobra.
Because I do. Where is it?
Skąd wiesz, że ma zegarek?
What makes you think that she still has the watch?
That thing is worth an awful lot. If she sold it, we'd know. Where is it?
Wiedzielibyśmy o tym, okej. Nic nie wiem o zegarku.
I don't know anything about a watch.
Sure you don't. Where is it?
I swear, I don't know anything about any watch.
Naprawdę nie wiem.
Well, then I guess I don't need you.
To gorzej.
I'm out of patience.
To gorzej. Halo? To niezły policjant. Aha. Nic nie mogę kliknąć. O nie! Ale takiego duszenia to jeszcze nie widziałem. O!
Oh, fuck, that was brutal. Oh, God.
Wyjdź i powiedz, it's a prank, no it's a prank, bro!
You're okay. You're okay.
<clears throat> Dobra, co jeśli... Cześć, kochanie. Zamknij drzwi. <laughs> Lol. Okej.
Oh my God.
<laughs> Lol.
What? Oh,
<laughs> Okej.
Whoa, hey. Are you okay?
Ej, żyje, lol! A ona nie przeżyła. No to nieźle.
Thank God I was wearing shoes, right?
No kidding. Just glad you're okay.
Okej, dobra. Mogę jeszcze raz. O, przestało działać. Dobrze, rozumiem. Rozumiem. <laughs> Jest! A tam pokazało się, że trochę czasu minęło. Okej. Inne tematy. Pora na deser.
Let's eat.
Dobra.
Look at that. I've lost my appetite. You could try again later.
O nie, najgorzej. Dobra, co z tym zegarkiem?
What's the occasion?
Just felt like it.
Tak jakoś wyszło. Okej. Wypytałem przeszłość. O zegarek kieszonkowy.
Did you ever own a pocket watch?
A pocket watch? No. Not that I remember.
Let's talk.
Okej, zakończ rozmowę. Elo. Zamek. Drzwi zamknięte. Aha, dobra, no to tak to mamy. Dobrze. Dziękuję za oglądanie. Zostaw reakcję pod filmem, jeśli Ci się podobało lub nie. Chętnie też przeczytam Twój komentarz. Jeśli chcesz zobaczyć więcej tego typu filmów, zasubskrybuj kanał i kliknij w dzwoneczek, aby otrzymywać powiadomienia. Zapraszam również na mojego Twitcha, Maxim_Land, streamy o 17 od poniedziałku do soboty oraz mój drugi YouTube'owy kanał. Do następnego, cześć!